Gość Radia Lublin.
Dzień dobry, na zegarze 8:15. Renata Chrzanowska. Dzisiaj naszym gościem jest pan doktor habilitowany Robert Szwed, socjolog z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, kierownik Katedry Kultury Medialnej. Witam pana.
Dzień dobry.
Panie doktorze, GUS podał kolejne wyniki, ostateczne już, jeśli chodzi o spis powszechny. W ciągu 10 lat liczba Polaków zmniejszyła się, dokładnie o ponad 475 tysięcy osób. Szczególnie widoczny jest ten trend na ścianie wschodniej Polski. Lubelskie oczywiście też do tej ściany <laughs> należy, do tego regionu. Dlaczego akurat tutaj, w około 60 gminach, kilkudziesięciu gminach w Lubelskim jest spadek ludności o więcej niż 10% w porównaniu z rokiem 2011, ostatnim spisem? Dlaczego ten region, jak pan uważa?
A więc powtórzmy jeszcze raz, sytuacja dotyczy całej Polski, natomiast statystycznie rzeczywiście procentowo ten udział jest największy w województwach ściany wschodniej, no i w niektórych częściach również Polski Zachodniej. To wynika przede wszystkim z pewnej struktury społecznej i struktury gospodarowania. To są województwa jednak oparte na rolnictwie. Tu nie ma zbyt wiele przemysłu. Ludzie mieszkają na wsiach i tak to się rozkłada. Oczywiście grupują się czy skupiają się wokół największych aglomeracji Rzeszów, Lublin, Białystok, ale jednak ta część Polski charakteryzuje się tym, że no, nie tylko ludzie są rolnikami, ale w związku z tym, ponieważ to jest powiązane, nieco mają mniejsze dochody. Kiedy spojrzymy na udział i zarobki, i dochody gospodarstw domowych w naszej części Polski, no to kiedy porównamy go do Polski centralnej czy Polski zachodniej, on również zdecydowanie się różni. W związku z tym ta ludność po prostu migruje w poszukiwaniu, szczególnie młodzi ludzie, w poszukiwaniu nowych, lepszych, atrakcyjniejszych miejsc pracy. Szukają tego w aglomeracjach, które są najbardziej atrakcyjne, szybkie, dynamiczne, dają ogromne możliwości rozwoju, kontaktów. No i te części, które są mniej atrakcyjne pod względem zarobków, pod względem na przykład wykonywania pracy, znajdowania lepszej, bardziej interesującej pracy, no po prostu je czeka stopniowe wyludnianie i opuszczanie.
Zwrócił pan uwagę na tą migrację w kierunku aglomeracji. Rzeczywiście te wyniki GUS-u wskazują na to, że niektóre miasta, zwłaszcza te duże, Warszawa, Wrocław, Kraków, Gdańsk, tam liczba mieszkańców wzrasta. W niektórych jednak nie, na przykład w Lublinie stracił on około 5%, straciły też Katowice, Kielce, Poznań. Jak to jest z tą urbanizacją, z tym trendem urbanizacyjnym?
A więc niewątpliwie Budujemy mieszkania, tak, budujemy coraz więcej mieszkań. Ludzie zaczynają osiedlać się na przedmieściach, czy też nieustannie ten trend trwa. Już zresztą przeżyliśmy trend odwrotny, to znaczy ludzie zaczęli się przeprowadzać spod miast, co było szczególnie atrakcyjne kilkanaście lat temu jeszcze, do samych miast ze względu na atrakcyjność i dostępność różnych instytucji użyteczności.
To też widać.
A więc to jest związane oczywiście z urbanizacją, natomiast ta urbanizacja i ten rozwój miast jest nierównomierny. To znaczy na przykład szybciej pod względem urbanizacyjnym rozwija się Warszawa. Słyszymy w ostatnich dniach otworzyły się nowe punkty metra, gdzie z najdalszych części Warszawy w ciągu 20 minut można dotrzeć do centrum. Nie jest to jakiś ewenement dla Lublina, który jest pod tym względem idealny. Nawet samochodem można w ciągu 20 minut do pół godziny dostać się spod Lublina do centrum. Natomiast no, tam poza tym dojazdem jest jeszcze czynnik ten, o którym mówiliśmy, atrakcyjności, możliwości rozwoju i dostępności usług, które są również znacznie większe niż w Lublinie, niż na przykład w Białymstoku czy w Zamościu. Znacznie większe są w Warszawie, w Krakowie czy we Wrocławiu. A zatem urbanizacja tak, ze wszystkimi konsekwencjami, to znaczy znowu rozbijają nam się urbanizacja i ściąganie ludzi spod miast albo z innych miejscowości, z innych części Polski oznacza no, po prostu rozpad więzi społecznych i konieczność budowania ich na nowo, co ma ogromne konsekwencje z perspektywy socjologicznej, na przykład dla poziomu dzietności i poczucia stabilności.
Zauważany jest także inny trend, o którym pan już wspomniał, a mianowicie przyrasta liczba ludności w gminach, które okalają duże miasta. W Lubelskiem to dotyczy terenów wokół Lublina i co ciekawe wokół Białej Podlaskiej. Jak to tłumaczyć akurat tą Białą Podlaską? Dlaczego nie ma takiego przyrostu na przykład w Zamościu czy w Chełmie?
No to jest interesujące. Być może można byłoby to wiązać z tym, że akurat tam mamy dość interesującą drogę od Białegostoku aż do Rzeszowa S19, która też zwiększyła atrakcyjność no właśnie Białej Podlaskiej w porównaniu do Zamościa czy Chełma. Ale nie skupiałbym się pewnie z perspektywy długoterminowej na tym, że akurat w ostatnim spisie powszechnym wzrosło nam nieco wokół Białej Podlaskiej. Te aglomeracje, rzeczywiście tak zwane obwarzanki, o których niektórzy mówią, że są demonizowane, ale jednak ten trend nieustannie istnieje.
To jest zjawisko, które jest obecne w całej Polsce i pod Warszawą, i pod Wrocławiem, i pod Gdańskiem. Czy te miejscowości wokół Gdańska są sypialniami dla tych większych aglomeracji? Pytanie, i tutaj możemy się zastanowić, jak to się dzieje, że tworzy się również obwarzanek wokół Lublina. Czy jest na tyle atrakcyjny, żeby przyciągać? No tak, jest ciągle aglomeracją znaczącą po wschodniej stronie Wisły, przepraszam, jedną z tych powiedzmy dwóch, trzech najważniejszych. Kiedyś była liderem, no i ciągle pewnie walczy o to, żeby być liderem. A zatem to, że Rzeszów jest niezwykle dynamiczny i to już pewnie od dwóch dekad, od przemiany 89 roku, od reformy samorządowej.
Ale chyba Rzeszów troszkę...
Tam obserwujemy poczucie dumy, identyfikacji mieszkańców, co nie zawsze jest dostrzegane na przykład w Lublinie. Choć jeśli wędrujemy również po Rzeszowie i po innych miastach, no widzimy, że Lublin bardzo dobrze sobie funkcjonuje i jednak trudno tutaj znaleźć, ale to są inne czynniki. Postawy wobec własnej miejscowości to jest coś znacznie bardziej skomplikowanego niż tylko dostęp i atrakcyjność. To również właśnie takie poczucie dumy i tego, że mamy czym się chwalić w całej Polsce. A zatem tak, niewątpliwie istnieje to zjawisko tworzenia obwarzanków, tylko pytanie, które aglomeracje są bardziej atrakcyjne i które są w stanie przyciągnąć większą liczbę tych osób, które są w stanie przeprowadzić się na przykład pod jakąś miejscowość, zamieszkać w nieco mniejszej, no bo ona nieco mniej kosztuje, na przykład nieco mniej kosztuje wynajęcie, są oczywiście zwiększone koszty paliwa, każdy w jakiś sposób stara się to kalkulować. No i okazuje się, że Lublin oczywiście rośnie w tym sensie, ale no jest mniej atrakcyjny niż pozostałe aglomeracje, które pod względem industrialnym i obecności różnego rodzaju instytucji są niestety ciągle atrakcyjniejsze.
Jeszcze jedno zjawisko jest tutaj szczególnie na wschodzie widoczne, też jakby w powiązaniu z tym wyludnianiem się mamy jeden z największych odsetków ludności w wieku powyżej 65 lat. Jest najwięcej, Lublin jest jednym z pięciu, Lubelskie jest jednym z pięciu województw, gdzie jest największa ilość gmin, gdzie tych ludzi jest powyżej 20% i powyżej 20%.
Mhm. Tutaj rzeczywiście my mamy nieco powyżej tych 20%, natomiast przeciętna w całej Polsce jest około 20%, a więc 1 na 5 mieszkańców ma 65 plus, co robi wrażenie, czyli starzejemy się i to jest nieuchronne. Zresztą tak dzieje się w całej Europie. Pytanie, czy można to zrekompensować, bo tak to powinno wyglądać, przyrostem dzietności. No i tu niestety obserwujemy dramatyczne wyniki. Rodzi się nas najmniej od czasów II wojny światowej. I oczywiście nie jest to wynik ostatnich kilku lat, jest to trend po roku 80., 90. No i też pewnie braku kompetentnej polityki demograficznej od samego początku, to znaczy od roku 90. Polityka zresztą niestety chyba do tej pory polityka jest znacznie ważniejsza niż myślenie długofalowe nad tym, w jaki sposób tę sytuację zmienić. A więc łatwo byłoby powiedzieć, że no tych osób 65+ jest mniej, gdyby tych osób 0 do 1 było więcej. Niestety jest ich niewiele i coraz mniej, patrząc statystycznie z roku do roku, no i stanowią coraz mniejszy odsetek, a powiększa się odsetek osób, które pozostają poza aktywnością zawodową, czyli 65+, i to nas może smucić.
Naszym radiowym słuchaczom dziękujemy już za uwagę. Na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy na radiolublin.pl. Dane, które podaje Główny Urząd Statystyczny, to są dane sprzed napływu uchodźców wojennych z Ukrainy, sprzed wojny. Czy ta migracja może coś zmienić w demografii Polski?
Wydaje się, że długofalowo raczej nie. To znaczy, po pierwsze, Ukraina boryka się ze swoimi problemami. Mamy do czynienia z ogromnym drenażem ludności, po pierwsze spowodowanym wojną i śmiercią bardzo wielu osób. No i po drugie też negatywnymi trendami demograficznymi, które obserwowaliśmy sprzed wojny na terenie Ukrainy. A zatem te osoby, które przybyły do Polski, kobiety z dziećmi, mieszkają w Polsce, ale bardzo wiele z nich już wraca na teren Ukrainy. Nie wiadomo, ile osób pozostanie. Może się okazać ostatecznie, że to będą setki tysięcy i w krótkim terminie to może zmienić, szczególnie z perspektywy aktywności zawodowej tych osób, które pozostaną na terenie Polski. Natomiast najprawdopodobniej Ukraińcy dostosują się do obecnych trendów, a być może nawet będą funkcjonowali tak jak w trendach, zgodnie z trendami, które funkcjonowały na Ukrainie. To znaczy tam dzietność była rzeczywiście, to był ogon Europy i świata, jeśli idzie o Ukrainę, jeszcze gorzej niż w Polsce. W związku z tym Najprawdopodobniej nie zauważymy znaczącego poziomu wzrostu populacji. Należy raczej bazować na własnych zasobach, na własnych siłach narodowych, jakkolwiek to brzmi, do tego, aby zadbać o wzrost dzietności i liczby mieszkańców Polski, co obserwujemy niestety nie jest trendem pozytywnym, ta liczba zmniejsza się.
A proszę powiedzieć, bo ten sam GUS w tym samym badaniu podał, że zwiększa się liczba mieszkań. O około 13% mamy więcej mieszkań w ciągu tych 10 lat od poprzedniego spisu. Wynika z tego, że jest nas mniej, ale żyje nam się lepiej.
No, zwiększa się liczba mieszkań, tak, poziom życia rośnie i bardzo dobrze, natomiast 13% od 100 tysięcy to jest 13 tysięcy mieszkań. My mówimy tutaj o milionie osób, które potrzebują mieszkania, a więc to bardzo dobrze, że jest więcej o tych kilkanaście tysięcy mieszkań niż rok temu. Natomiast to jest ważny czynnik, niezwykle ważny z perspektywy młodych ludzi. Tutaj też niestety od 30 lat mamy zaniedbania, mamy różne pomysły, które kończą się lepiej lub niestety częściej gorzej. No i to zrzucamy na karb tych młodych ludzi, czy w ogóle gospodarstw domowych, żeby same zadbały na rynku wtórnym albo pierwotnym, będą budowały, co, jak wiemy, będzie coraz trudniejsze. To znaczy wiemy, że sytuacja ekonomiczna się pogorszyła, a więc zapewne, kiedy spojrzymy na liczbę mieszkań za rok, po tym kryzysie związanym z inflacją, ze wzrostem stóp procentowych w bankach i cen i tego wszystkiego, no będziemy być może widzieć znowu zahamowanie.
I cen.
A więc ten 1000 mieszkań jest ważny dla tych 1000 osób i te kilkanaście tysięcy w Polsce jest ważne dla tych kilkunastu tysięcy z 37 z hakiem mieszkańców Polski. Natomiast no, nie czyni jednak tego, co powoduje, że czujemy się stabilni, bezpieczni. Tu należy mówić o całym systemie, który powoduje, że przede wszystkim kobiety, ale również oczywiście mężowie, małżonkowie, partnerzy czują się bezpiecznie i czują się zaopiekowani przez system, który powoduje, że no nie muszę się martwić, czy stracę pracę, czy nie stracę. Z pewnością poradzę sobie, ponieważ państwo jest tak zorganizowane, że zabezpieczy większość moich potrzeb i te kłopoty będą przejściowe. Czy mamy do czynienia z taką sytuacją przez kilkanaście tysięcy mieszkań? No nie, to jest zbyt mało, aby mówić o o zwycięstwie w sensie systemowym.
Pan wspomniał na początku naszej rozmowy o tym, jak ta urbanizacja, bo te mieszkania i ten kryzys mieszkaniowy wiąże się z urbanizacją. Więcej ludzi przybywa i ciągle tych mieszkań brakuje, bo ich po prostu nie nadąża rynek. Pan wspomniał o tym, że to wpływa na więzi społeczne, na relacje społeczne. To pewnie też wpływa w związku z tym na dzietność.
Tak jest. Osoby, które przeprowadzają się szczególnie z jednej części Polski do drugiej, tracą kontakt z przodkami, też jakkolwiek to brzmi, co powoduje jakby poczucie osadzenia, poczucie korzeni i pielęgnowanie tradycji. Jedną z takich tradycji na przykład było posiadanie rodziny, posiadanie dzieci. Kiedy wyprowadzamy się spod czujnego oka rodziców albo dziadków, którzy nas pytają, a kiedy będzie dziecko? No to wtedy te pytania znikają w sposób naturalny, ludzie nie czują takiej presji. No i w dodatku ta atrakcyjność cywilizacyjna, która wiąże się z przeprowadzką w bardziej atrakcyjniejsze miejsca, możliwość życia kulturalnego, życia społecznego, to wszystko powoduje, że dziecko w takiej sytuacji staje się niestety w dzisiejszych czasach wyzwaniem, problemem i kosztem, z którym wiele młodych osób nie chce mieć wiele do czynienia. Dlatego to osłabienie więzi i poczucie tego, że wokół mnie są ludzie, którzy postępowali w określony sposób, na przykład posiadali dzieci, wychowywali te dzieci bez dodatków, bo tutaj dodatki typu 500+, one też niewiele rozwiązują, szczególnie po kilku latach widzimy, że to jest coś zupełnie normalnego, to nie jest czynnik, który spowodowałby zwiększenie dzietności, szczególnie w sensie posiadania pierwszego dziecka. No, tu są te problemy, które przed nami stoją. A więc kiedy mamy do czynienia z dużym ruchem ludności w sposób naturalny, przy braku wsparcia systemowego, nie dostrzeżemy tych tendencji, które nas zakorzeniały w tym, co było. To znaczy na przykład dzietności ze wskaźnikami powyżej 2, które są już w ogóle rzadko spotykane na świecie. To też warto o tym wspomnieć, że te wskaźniki, które jeszcze były normalne 30 lat temu w Polsce, czy ponad 30 lat temu, teraz są na palcach jednej ręki spotykane w skali całego świata. A więc obserwujemy pewien niekorzystny trend cywilizacyjny, który nie zachęca do myślenia optymistycznie, szczególnie optymistycznie o przyszłości w tym wymiarze, ale wydaje się, że ogromną rolę tutaj mają do czynienia też media, są ważnym czynnikiem, które może promować na przykład styl, tak, żeby w mainstreamie czymś naturalnym było posiadanie wielu dzieci, ale bez wsparcia tej promocji dzietności w postaci funkcjonującego systemu, który zaopiekuje się kobietą, zaopiekuje się rodziną,
Dzieckiem.
dzieckiem, nie będziemy mieli do czynienia z dramatycznie większym wzrostem. Będziemy mieli do czynienia co najwyżej z tym, co obserwowaliśmy w przypadku właśnie 500+, że wzrosła, ale no też dostrzegalna statystycznie, ale jednak nieznacząca w dłuższej perspektywie wzrosła tam liczba osób, które posiadały drugie i kolejne dziecko. Natomiast też nie dostrzegliśmy jakiegoś szczególnego wpływu, a więc ten wpływ, jeśli ma funkcjonować, powinien być wpływem systemowym, bo pamiętajmy, już trochę kończąc, że Polki i Polacy za granicą, na przykład w Wielkiej Brytanii, mają wskaźniki bardzo wysokie dzietności. A więc co powoduje, że Polacy chcą mieć dzieci na przykład w Wielkiej Brytanii, a co powoduje, że Polacy w Polsce tych dzieci mieć nie chcą i nie planują? Choć wszyscy, to jest też interesujące, i nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie wskazują, że chcieliby mieć więcej dzieci niż ostatecznie mają. A więc ciągle chcemy mieć dzieci, ale coś powoduje, że no, te dzieci jednak nie przybywają. No i tutaj tych odpowiedzi jest bardzo wiele, dlaczego tak się dzieje.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Naszym gościem był pan doktor habilitowany Robert Szwed, socjolog z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, kierownik Katedry Kultury Medialnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.